Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
Gościem rozmowy poranka jest arcybiskup Wiktor Skworc, metropolita katowicki. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże, witam panią redaktor, witam radiosłuchaczy, pozdrawiam serdecznie.
Księże arcybiskupie, jakie ksiądz arcybiskup ma refleksje, kiedy obserwuje to wszystko i te wszystkie medialne doniesienia związane z zagrożeniem koronawirusem? No i drugie pytanie, czy to zagrożenie wpłynie na duszpasterstwo w archidiecezji katowickiej?
Tak, jesteśmy rzeczywiście, pani redaktor, bombardowani tymi informacjami ze wszystkich stron, jest ich dużo, one wzbudzają pewien niepokój nas, boimy się, ale też słuchamy tych rad, które są nam udzielane, też w kościołach naszych był udostępniony list ministra zdrowia i stosujemy się po prostu do tych rad, które nam dają i myślę, że to w tym się też wyraża pewien rozsądek i spokój. Musimy mieć zaufanie do tych, którzy się niejako na tym znają, to znaczy z czym mamy do czynienia i dlatego słuchamy tych rad. A jeśli chodzi o duszpasterstwo, to wydaje mi się, że na tym etapie dzisiaj nie potrzeba jakichś specjalnych wskazań. Natomiast w najbliższej perspektywie jest konferencja Episkopatu Polski w Warszawie i prawdopodobnie ten temat też będzie podjęty i gdybyśmy doszli do pewnych wniosków, które należałoby przekazać duszpasterzom w parafiach, co byśmy mieli zastosować, jakie ewentualne formy jeszcze zabezpieczenia, jakie też formy zmian, które mogłyby dotyczyć spraw kościelnych czy nawet liturgicznych, to pewnie będą ustalenia ogólnokościelne. Nie chciałbym w tej chwili wychodzić niejako przed szereg. Spotykamy się, bo to jest kwestia najbliższych dni i gdyby taka zaistniała potrzeba, to na pewno Konferencja Episkopatu jakiś dokument wyda i wtedy będziemy mieli niejako jedną linię, co też jest bardzo ważne w tej walce właśnie z tym zagrożeniem. No, możemy powiedzieć, że cieszy, że w tej chwili obserwujemy jakby ze strony polityków także jakby tworzenie pewnego wspólnego frontu, że już opozycja i rządzący próbują razem problemy rozwiązywać i docierać z informacjami do całego społeczeństwa i także budować wspólny front walki z tym zagrożeniem, którego tak do końca nie znamy.
Czyli raczej nie będzie takiej sytuacji, że tak jak we Włoszech na przykład, że w części diecezji zostanie w Polsce wprowadzony zakaz odprawiania mszy publicznych.
No myślę, że to będą pewnie będą jakieś ustalenia ogólnopolskie i na to poczekajmy. Oczywiście, gdyby się zdarzyły w jakimś miejscu jakieś intensywne ogniska zagrożenia, no to wtedy byśmy rozważali, a wtedy też musi działać już każdy biskup diecezjalny, bo to są sprawy lokalne, które też trzeba potem rozsądnie rozwiązywać.
Koronawirus zdominował nasze myślenie, naszą refleksję, także przestrzeń medialną, ale rozpoczął się Wielki Post. Przed nami druga niedziela Wielkiego Postu. Ksiądz arcybiskup opublikował list pasterski metropolity katowickiego na Wielki Post i apeluje w nim o zachowanie trzeźwości, o to, aby do tych tradycyjnych praktyk pokutnych, czyli modlitwy, postu, jałmużny, dołożyć czwartą, czyli właśnie zachowanie trzeźwości, które będzie niejako przedłużeniem tygodnia modlitw o trzeźwość narodu. On zakończył się w ubiegłą sobotę. Dlaczego taki apel, księże arcybiskupie?
Pani redaktor pamięta, że niedawno temu, bo w roku 2018 myśmy przyjęli Narodowy Program Trzeźwości. To jest bardzo ciekawy dokument. Warto do niego sięgnąć i oczywiście jak zawsze programy są pięknie napisane, tylko bardzo często pozostają tylko właściwie drukiem na papierze, a nie są realizowane. A warto by jednak czytać ten Narodowy Program Trzeźwości i go realizować, podejmować, dlatego że kiedy czyta się statystyki, to widzimy, co się dzieje ze społeczeństwem, jak bardzo wzrasta ilość alkoholu spożywanego przez Polaków w przeliczeniu na litry czystego spirytusu. To jest bardzo poważne zagrożenie. Ponadto mamy problem dostępności do alkoholu, bardzo łatwy, i mamy jeszcze to, że właściwie wiek inicjacji alkoholowej bardzo się obniża, to znaczy dzieci sięgają po alkohol z uwagi na to, że jest bardzo łatwo dostępny. Stąd na podstawie aktualnego prawodawstwa samorządy mogą już ograniczać sprzedaż alkoholu i w wielu miastach tak się to stało, że od godziny 22 do 6 nie można w sklepach sprzedawać alkoholu. Myślę, że to powinna być powszechna praktyka, żeby utrudnić dostęp do alkoholu. A my popieramy te wszystkie działania samorządu i te działania legislacyjne, ale my też dobrze zdajemy sobie sprawę z tego, że Prohibicja wszystkiego nie załatwia. Potrzeba edukacji, potrzeba kształtowania człowieka. I właśnie Wielki Post jest takim czasem samowychowania. Każdy chrześcijanin może siebie w Wielkim Poście wychowywać, stosując te właśnie praktyki pokutne, do których też zaliczamy trzeźwość. Wiemy, że mamy ludzi, którzy są abstynentami i ten apel ich nie dotyczy. Dotyczy bardziej tych, którzy używają alkoholu, żeby jednak w kategorii postu jako podciągnęli do kategorii postu to wezwanie do trzeźwości. I w tym dokumencie, który wspominam, to jest taki drogowskaz społeczny właśnie dotyczący trzeźwości. I chciałbym go zacytować i niejako polecić wszystkim słuchaczom. Po pierwsze, nie upijaj się. Po drugie, mniej jest lepiej. A po trzecie, a najlepiej wcale. Więc dedykujemy wszystkim tym, którzy mają problemy.
Proste, łatwe do zapamiętania także rady. Przed nami kolejna edycja, 13. edycja już Metropolitalnego Święta Rodziny. Ono rozpocznie się 23 maja, w niedzielę 24 maja, dzień później zaplanowano w katowickiej katedrze święto jubileuszy małżeńskich. To już taka uroczystość, która staje się powoli nieodłącznym elementem tych metropolitalnych obchodów. Ogłoszono hasło tegorocznego Metropolitalnego Święta Rodziny: Rodzina przestrzenią spotkania. Jakie w ogóle znaczenie ma, księże arcybiskupie, ta inicjatywa Metropolitalnego Święta Rodziny? Przypomnijmy, to jest inicjatywa, którą organizuje Kościół wespół z samorządami, więc kościelno-świecka należałoby powiedzieć.
Tak, zresztą to nie jest jedyna przestrzeń współpracy właśnie Kościoła z samorządami, z czynnikiem społecznym. I wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, że w tej sprawie, jaką jest rodzina, że chcemy wspólnie dla rodziny pracować, chcemy wspólnie rodzinie służyć. Trzeba by wskazać na rok 2007, bo to był początek tego, powstała w ogóle idea takiego święta rodzinnego i to u grobu Jana Pawła II i potem była realizowana i jest realizowana po raz 13. To święto po prostu trwa, ono trwa właściwie 2 tygodnie. To jest wielkie świętowanie rodziny, pokazywanie, pewnie promocja właśnie życia rodzinnego, jej piękna rodziny. Nie tyle prowadzimy polemikę, która dotyczy pewnych zjawisk kulturowych, które są dzisiaj aktualne w naszym społeczeństwie, ale bardziej chcemy pokazać piękno zdrowej rodziny, która gromadzi się, aby być przestrzenią spotkania. Właśnie w tym roku takie hasło będzie: rodzina przestrzenią spotkania. Chodzi o to, żeby w rodzinie spotykała, żeby rodzina się spotykała ze sobą, żeby się spotykała z innymi rodzinami, żeby także w rodzinie były spotkania międzypokoleniowe, bo mamy rodziny wielopokoleniowe i niechby te rodziny się spotykały, żeby też ten dialog międzypokoleniowy w rodzinie trwał. A my będziemy tylko stwarzali przestrzeń do spotkania i tutaj samorządy bardzo się angażują, instytucje kultury, Opera Śląska, Teatr Ateneum. Wiele jest takich instytucji właśnie kultury, które się włączają i my obserwujemy, że to metropolitalne święto rodziny tak organicznie rośnie, nie na rozkaz, tylko ludzie są inspirowani tym właśnie świętem i poszczególne gminy, miasta się przyłączają. No w tym roku zauważamy znaczący przyrost miast i gmin z diecezji gliwickiej. Chcą też w tym święcie uczestniczyć i myślę, że jeśli tak dalej pójdzie, to może kiedy będziemy świętowali 25. to święto rodziny, to już nie będzie metropolitalne, ale może będzie ogólnopolskim takim świętem, po prostu promocją rodziny, czego życzymy i wszystkim tym, którzy się angażują w to metropolitalne święto rodziny, szczególnie myślę tutaj o miastu Zabrze, chciałbym bardzo serdecznie podziękować.
To przed nami. Przed nami także już w najbliższym czasie wizytacja kanoniczna w Katedrze Chrystusa Króla w Katowicach. Jeżeli mówi ksiądz arcybiskup, że metropolitalne święto rodziny może być pewnym wkładem w duszpasterstwo Kościoła w Polsce, ogólnopolskim, w ogólnopolskie duszpasterstwo, to myślę sobie, że taka forma wizytacji kanonicznych, jaka jest właściwa dla archidiecezji katowickiej, też mogłaby być takim wkładem, bo ona jest bardzo wyjątkowa.
To znaczy staramy się, żeby tak właśnie było i może być, że ta forma rzeczywiście może być inspirująca dla innych diecezji, dla innych pasterzy Kościoła, dlatego że jest to forma bardzo rozbudowana. Wizytacja w parafii katedralnej będzie trwała 3 dni i zwykle właśnie w parafiach większych to ta wizytacja trwa 3 dni, 2 dni, w zależności od liczby parafian, od sytuacji lokalnej. Natomiast co to jest wizytacja kanoniczna? To jest Możemy powiedzieć duszpasterstwo biskupa w parafii. Biskup przyjeżdża po to, żeby duszpasterzować. Pracownicy kurii metropolitalnej czy diecezjalnej przeprowadzają wizytacje związane z administracją parafii, a biskup przyjeżdża tylko po to, żeby duszpasterzować. Właśnie, żeby ta wizytacja była też przestrzenią spotkania, bliższego spotkania wiernych z biskupem. I dlatego w czasie wizytacji są spotkania z Radą Duszpasterską, z różnymi zespołami, z grupami modlitewnymi, zaangażowanymi w różne dzieła apostolskie. Spotykamy się także za całą wspólnotą parafialną. Posługujemy sakramentami świętymi, sakrament bierzmowania. Wiele, wiele właśnie spotkań, między innymi także, co uważam za bardzo dzisiaj jest ważne, spotkanie z nauczycielami. Spotykamy się w szkole z nauczycielami, z uczniami i po prostu duszpasterzujemy, a obowiązkiem biskupa jest, tak jak to zostało powiedziane, umacnianie braci we wierze. Takie słowa Piotr usłyszał, że ma umacniać braci we wierze i myślę, że następcy Piotra, także następcy apostołów to czynią, kiedy wizytują. I na pytanie właśnie, co robi biskup, to warto też powiedzieć, że między innymi wizytuje i to jest jedno z podstawowych zadań biskupa. Pomagają mi biskupi pomocniczy i rzeczywiście mamy takie dwa sezony wizytacyjne, ten wiosenny i ten jesienny sezon i staramy się systematycznie docierać do parafii, żeby wizytować, umacniać braci we wierze, a wizytacja to jest właśnie przestrzeń spotkania z wieloma diecezjanami.
Metropolita katowicki arcybiskup Wiktor Skworc był dzisiaj gościem rozmowy poranka. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.
Rozmowa poranka. Radio M 107,6 FM.